Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Cały weekend miałem, miałem... Czekaj, czy ja miałem cały weekend? Tak, zdecydowanie miałem. Co ja robiłem w weekend? W sobotę? Mm, tak, o, w ogóle cały Kraków przejechałem. Dobra, to opowiem historię o butach. Ej, myślałem, że to będzie bez sensu gadanie, ale to będzie bez sensu gadanie sensem. E, jaka jest sprawa? Sprawa jest taka, że miałem kupić, był taki cel, był taki cel, że kupuję sobie buty do płaszcza. Płaszcz mam brązowy i pod płaszcz chciałem sobie kupić buty. Wypatrzyłem sobie Fila, takie zajebiste buty. Znaczy nie, wypatrzyłem sobie Fila buty. Zarezerwowaliśmy je w C C C M jeden. M jeden, przypuśćmy, centrum, ab, no, prawa strona Krakowa. Liczmy tak, prawa strona Krakowa. Dokładnie tak. Ja jest, ja, jak jest Kraków, to C C C jest gdzieś u góry po prawej. Ja mieszkam na dole po prawej, e, ale pomyślałem, że pojadę do Faktory, do takiej dużej galerii, gdzie jest po lewo, lewo na dole. Nie, lewo u góry. Dobra, mniejsza z tym. Ale e, prze, przejechałem cały Kraków, że przejechaliśmy cały Kraków, żeby zobaczyć, czy Faktory są buty. Oczywiście Faktory nie było butów. E, całe Faktory przeszedłem, wszystkie sklepy, nie, nie było butów, które mnie interesują pod płaszcz, czyli takie fajne brązowe. E, później pojechałem, znaczy nie, <clears throat> znaczy miałem już, zako- myślałem, że to było bardziej skomplikowane, ale nie. Z Faktory do M jeden później, czyli takie kółeczko, jeśli chodzi o Kraków. Jak tu, centrum Krakowa jest tu, ja mieszkam tu, pojechałem tu, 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 cały Kraków naokoło, dosłownie cały Kraków naokoło i do M jeden i tam finalnie kupiłem buty. A, historia jest taka z tymi butami, że jak babeczka dała mm, to pudełko z nazwiskiem, gdzie były zarezerwowane te buty, to jeszcze dwie inne kartki były. I tak naprawdę te buty tak średnio mi się podobały, ale okej, ale jak wiedziałem, że jeszcze dwóch gości, wziąć to taki Janusz się we mną odezwał, wezmę tylko, żeby ktoś nie miał. I no i wziąłem, fajne brązowe Fila, do płaszcza mi idealnie pasują. E, I co się okazało, że no tak, tak, były... A, jeszcze coś tam mówiła, że dwóch gości dzwoniło e, po nie, no ja, ja, jakaś tam historia, ale no, czy tak specjalnie gadała? Wątpię, bo to sklep C C C, gdzie jak to byłaby, jakby to był jakiś prywatny sklep, sklepikarz, to pewnie by tak gadał, nie? I to mało, mało prawdopodobne, że to jest prawda. A tak to w C C C oni mają wyrąbane, czy to sprzedają, czy nie. No. Dobra, dzięki, że mogę się wygadać. Dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro. Nie jak zwykle o tej samej porze osiemnastej. Był z wami Aduś. Trzymajcie się i cześć. Siema. Elo.